To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończyły się właśnie Mistrzostwa Świata, jeśli chodzi o skoki narciarskie w Oberstdorfie Anno Domini dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wygrywają Niemcy przed Austrią, Polską, Japonią, Słowenią, Norwegią, Szwajcarią, Rosją, Finlandią, U S A, Czechami, Rumunią, Ukrainą oraz Kazachstanem. Jeśli chodzi o emocje, to ten konkurs też stał na wysokim poziomie. Dziewczyny miały w większości bardzo emocjonujące konkursy i ten konkurs też był bardzo emocjonujący i naprawdę jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata, te stały pod tym względem na bardzo wysokim poziomie. Konkurs też stał na bardzo dobrym poziomie. Zresztą pierwsza grupa już pokazała, że będzie fantastyczny konkurs i tylko szkoda, że Lindvik nie załapał się jeszcze na te warunki i Norwegowie no tak naprawdę po dwóch pierwszych skokach już byli w beznadziejnej sytuacji, ale wygrywają Niemcy. Nie dałem ich na podium, wahałem się na trzecie miejsce, a tutaj Niemcy znowu się niesamowicie sprężyli. Pius Paschke, Severin Freund, który wraca po wielu, wielu latach do składu Niemców. Wielki powrót, oczywiście był najsłabszy z nich, ale mimo wszystko tutaj nie zawalał, skakał na dobrym poziomie, wysoko oceniane skoki. No i tutaj wielką robotę zrobił Markus Eisenbichler, który tak w drugiej serii miał w mojej opinii zawyżone noty pięćdziesiąt sześć punktów. Tutaj nie może być aż pięćdziesiąt sześć punktów, chociaż całościowo najbardziej pokrzywdzony na notach był Yuki Sato, który lądował strasznie daleko i pięćdziesiąt cztery punkty za wylądowanie telemarkiem na rozmiarze skoczni. No, wielka szkoda tutaj Yuki Sato, bo był motorem napędowym, a do tego Geiger w drugiej serii przywalił tak niesamowity skok. O ile dzień wcześniej miałem wątpliwości co do tamtego konkursu, to tutaj naprawdę ten skok Geigera był cud malina. Naprawdę wspaniała próba i to jeszcze lepsze od genialnego skoku Krafta. Chylę czoła przed Horngacherem, a miesiąc temu już wielu przypowiadało jego zwolnienie i teraz właśnie Horngacher może wyjść, wypiąć klatę i pokazać i zapytać, no i co cwaniaczki. Było momentami bardzo źle, jeśli chodzi o Niemców, a przyszła impreza główna i złoto w konkursie drużynowym, dwa medale indywidualne Geigera, fantastyczna postawa Eisenbichlera, pomimo upadku on wrócił w niesamowitym stylu na konkurs drużynowy. Naprawdę brawo Stefan Horngacher, bo wiadomo jak wyglądał sezon, ale naprawdę Niemcy na Mistrzostwach Świata pozamiatali. Jeśli chodzi o drugie miejsce, to Austriacy, typowałem ich na pierwszym miejscu. Philipp Aschenwald, Jan Hörl, Stefan, przepraszam, Daniel Huber i Stefan Kraft. Aschenwald skakał fantastycznie, tak jak wszyscy praktycznie z tej grupy, bo i Pius Paschke, i Yuki Sato, i fantastyczny Piotr Żyła. Naprawdę ta pierwsza grupa dostarczała niesamowitych wrażeń, jeśli chodzi o odległe loty. I tutaj Aschenwald za bardzo nie odstawał, więc też wielkie brawa dla niego. Hörl w pierwszej serii znakomity skok, w drugiej troszeczkę bliżej, ale też warunki były takie, że nikt nie był w stanie nawet zbliżyć się do stu trzydziestu metra, więc występ na miarę oczekiwań. Tutaj delikatnym hamulcowym był Huber, bo jednak można było oczekiwać od niego nieco więcej, ale jednak to jest jeden z tych zawodników, przynajmniej w tym sezonie, który lepiej na treningach, a powiedzmy o pół półeczki niżej w samym konkursie, ale też nie było tam zawalonych skoków mimo wszystko. Kraft pierwszy skok miał troszeczkę słabszy, drugi już bardzo dobry, zasłużenie wysokiej noty, tutaj nie można się przyczepić do Krafta. I trzecie miejsce tutaj trafiłem, chociaż to szło do samego końca na ostrzu noża. Przecież Japonia była dosłownie o włos od sprawienia niespodzianki. Ja ich typowałem na szóstym miejscu, nie widziałem, żeby ktokolwiek ich typował na podium, a oni tak naprawdę, tak jak mówię, do samego końca walczyli. I Keiichi, i Yukiya, i Nakamura skakali fantastycznie i dopiero ten ostatni skok Ryoyu, no nie wystarczyło na tle też Laniszka, Johanssona i reszty zawodników, no to nie był ten topowy skok. Jednak tutaj Ryoyu troszeczkę zabrakło, chociaż w pierwszej serii spisał się znakomicie, ale reprezentacja Polski, Piotr Żyła, no obłędnie dzisiaj skakał, wspaniale w pierwszej serii, może te noty były odrobinkę za niskie, chociaż jakby porównać do Yuki Sato, to i tak były za wysokie, ale najwyższa nota indywidualnie, jeśli dobrze spojrzałem, najprawdopodobniej tak. Świetne skoki tutaj, naprawdę do Żyły nie możecie przejść, bo dzisiaj skakał no rewelacyjnie, po prostu nie można się do niego w żaden sposób przyczepić. Stękała pierwszy skok i tak powyżej oczekiwań, chociaż z pewnymi drobnymi błędami, ale i tak to było więcej niż można było się spodziewać. I można tak mówić po fakcie, że dyskusja odnośnie tego, czy wolny, czy Stękała do drużyny była bezzasadna, w mojej opinii była zasadna, bo wyniki treningów kazały zadać takie pytanie i I przepraszam, nie Horngacher, tylko Doleżal postawił na dobrego konia i Stękała się odwdzięczył. Fantastyczny skok w drugiej serii, kiedy były ciężkie warunki, dość krótki jak na takie warunki rozbieg i on poradził sobie znakomicie. Stoch, który odżył w ciągu jednego dnia, naprawdę wielka klasa, były to o wiele lepsze skoki, też fantastycznie oceniane, piękne lądowanie, to z czego jest znany właśnie Kamil Stoch i naprawdę świetne skoki. No i Dawid Kubacki, tutaj zatrzymam się troszeczkę, jeśli chodzi o noty, bo tutaj było zrzymanie się na to, że jak Yukiya Sato może dostać pięćdziesiąt cztery punkty za takie lądowanie, a jeśli się pochodzi z Niemiec, to ma się wyższe noty. A myślę, że jak się jest Kubackim i ma się takie lądowanie, jak miał w pierwszej serii, czyli podejście z wysoka, gdzieś ta lewa ręka została, nierówno prowadzone narty, ląduje kilka metrów bliżej, nie był nawet w pobliżu rozmiaru skoczni i dostaje pięćdziesiąt pięć punktów, a Yukiya Sato, który w mojej opinii jedyny błąd, jaki tylko popełnia, to jest zbyt szerokie prowadzenie nart po telemarku, za co można odjąć pół punktu, no może jakimś niebywałym rozpędem punkt. Ale to, co robi Kubacki w pierwszym skoku kontra to, co robi Yukiya Sato, To jest w mojej opinii różnica, która może owocować no przynajmniej punktem, ale w drugą stronę. Nie może być Kubacki tutaj wyżej oceniony od Yuki Sato i jeśli chodzi o noty, no to tutaj Yuki Sato był bardzo pokrzywdzony. No nie ukrywajmy, w mojej opinii właśnie Yuki Sato jest bardzo nisko oceniany, a w mojej opinii Dawid Kubacki ma noty zawyżane, bo podobnej odległości skok, w pierwszej serii, jeśli dobrze pamiętam, Kamil Stoch pięćdziesiąt pięć i pół punktu za perfekcyjny lot, piękne podejście lądowania, perfekcyjny telemark i perfekcyjny odjazd, a Kubacki może sobie podejść do lądowania z jednego i siedem dziesiątych metra, przynajmniej tak podawał te liczby, które się pojawiają w rogach, jeśli chodzi o transmisję, co jest mega fajną rzeczą. Komentatorzy śmieją się z tego, ale to, że czegoś nie chce się brać pod uwagę, to nie znaczy, że można to wyśmiewać, albo przynajmniej nie powinno się. Ale drugi skok, no dobry, bardzo dobry, tylko że tutaj Geiger i Kraft przywalili naprawdę znakomite skoki i było na ostrzu noża i nawet te minimalne błędy, czy też może brak szczęścia, bo nie chce mi się już wszystko wierzyć, że w drugiej serii ktokolwiek miał jakiegoś większego pecha do warunków. Chyba że zaraz ktoś powie, że przeliczniki są proniemieckie, proaustriackie i tak dalej, i tak dalej, ale no obawiam się, że ten pogląd jest niereformowalny. W każdym razie brawa dla reprezentantów Polski, bo w serii próbnej była zaledwie szósta pozycja i to z naprawdę dużą stratą do miejsca piątego. Więc tutaj jeszcze raz mówię, brawa dla reprezentacji Polski i znakomitego dzisiaj Piotra Żyły. Miejsce czwarte Yuki Sato, Naoki Nakamura, Keiichi Sato, Ryoyu Kobayashi. Trener Hideharu Miyahira postanowił wyciągnąć z szafy Nakamurę i był o klasę, o dwie klasy lepszy niż Junshiro, bo ile Junshiro skakał po prostu poprawnie, to Nakamura dzisiaj, zwłaszcza w drugim skoku, no wspaniała próba, bez poważnych błędów, bo w pierwszej serii jeszcze puścił narty troszeczkę za płasko, była za niska prędkość przelotowa i troszeczkę go przedni wiatr uratował, ale tutaj naprawdę też Nakamura stanął na wysokości zadania, Keiichi Sato stanął na wysokości zadania, skakał bardzo dobrze i Yuki Sato, tak jak mówiłem, też motor napędowy, robił cuda, był zbyt nisko oceniany w mojej opinii i szkoda tylko tego drugiego skoku Ryoyu, bo tak naprawdę gdyby Ryoyu się sprężył tak jak w pierwszej serii, no to nawet pomimo tego, że reprezentanci Polski skakali znakomicie, to Japończycy mogliby dobrać się do skóry reprezentantom Polski, ale to jest już bardziej gdybanie. Na piątym miejscu Słoweńcy, Preucowie plus Lanišek, Domen został wyciągnięty z szafy, Cenę skakał dobrze, chociaż w pierwszej serii miał skok spóźniony, troszeczkę spóźniony, jakiś mega spóźniony, ale jednak spóźniony i no Cene skacze dobrze, ale znowu to nie jest forma z treningów i serii próbnych, ma jakieś problemy, żeby przełożyć to na sam konkurs. Domen skakał bardzo dobrze w pierwszej serii, w drugiej znakomicie, pięknie zachował prędkość przelotową i w mojej opinii to jest zawodnik niedoceniany, jeśli chodzi o styl, bo to jak on robi taki głęboki telemark z pięknym wypadem i to jest właśnie lądowanie takie w starym stylu. Kiedyś o tym wspominałem, że w dziewięćdziesiątych latach właśnie tak lądowano, że to kolano w nodze zakrocznej było bardzo głęboko wciśnięte i to było bardzo wysoko oceniane. Teraz już teoretycznie sprzęt nie umożliwia takiego lądowania, a właśnie Domen ląduje w ten sposób i w mojej opinii to jest niedoceniane mimo wszystko, a czasami jest uważane za wadę. Naprawdę ten drugi skok był Domena fenomenalny. I Lanišek skakał dobrze, ale tutaj Peter troszeczkę odstawał. Skakał dobrze. O ile mówiłem, że te szesnaście i pół, osiemnaście i pół w konkursie indywidualnym mnie nie dziwiło, bo to była bardzo niejednoznaczna sytuacja do oceny, no to tutaj osiemnaście i pół przy tym lądowaniu, no to nie powinno mieć miejsca. osiemnaście, przepraszam, siedemnaście punktów to jest takie najbardziej miarodajne, jeśli chodzi o ten skok, bo naprawdę tutaj Peter Prevc dzisiaj, jeśli chodzi o noty, bardzo odstawał i poniekąd teoretycznie tutaj nie było jakiegoś popsutego skoku, ale jednak reszta skakała na bardzo wysokim poziomie, tak jak mówię Japończycy. No tutaj można się tylko przyczepić do drugiego skoku Ryoyu, ewentualnie na siłę jeszcze do pierwszego skoku Nakamury, a tutaj no zabrakło tego czegoś, żeby włączyć się, czy też być w walce o podium do samego końca, bo Japończycy byli do samego końca w walce o podium. Dalej, wielcy przegrani, to nie ukrywam, ja ich typowałem na drugim miejscu, mówiłem, że nie należy lekceważyć Norwegów, mimo tego, że brakuje im Graneruda, ale Lindvik, skok Lindvika nie był dobry, a on trafił trzy i dwie dziesiąte punktu za wiatr odjęte, Żyła miał około dziewięciu, reszta ponad dziesięć. No wielka szkoda, że ja rozumiem, że Lindvik miał słabszy skok, okej, ale w takiej sytuacji cięższe warunki bardzo mocno tępiły ewentualne możliwości na osiągnięcie dobrego rezultatu. Gdyby miał te dziesięć punktów, najprawdopodobniej mimo błędów skoczyłby być może sto trzydzieści metrów i Norwegowie cały czas byliby w grze, a tak od razu postawił swoją reprezentację w bardzo ciężkiej sytuacji, a drugi skok Tandego wcale nie był lepszy, zresztą Tande dzisiaj no nie skakał na miarę oczekiwań i tak naprawdę już po dwóch seriach było pozamiatane. No może to trochę za dużo powiedziane, ale sytuacja Norwegów była bardzo ciężka, bo gdyby prześledzić noty z ostatnich sześciu skoków, no to tam nie ma jakiejś szczególnej różnicy, jeśli chodzi o reprezentację Norwegii. Lindvik, drugi skok, bardzo dobry. Tande, tak jak mówię, no dzisiaj nie miał swojego dnia, oczekiwałem od niego, szczerze mówiąc, troszeczkę więcej. Forfang spisywał się na miarę oczekiwań, on skakał naprawdę na tyle, ile można było od niego wymagać, nic nie zawalił, nie zdarzała mu się taka regularność na przestrzeni sezonu. Johansson skakał swoje, zwłaszcza w drugiej serii, no ale co z tego. Na siódmym miejscu Szwajcaria, dałem tam Rosję na duży kredyt zaufania. Nie wiedziałem, że akurat Mańkow zostanie tutaj wyciągnięty z szafy, jednak Sadriew został posadzony na ławkę. Szwajcarzy w składzie, którego nie mogli zmienić, czyli Dominik Peter, Andreas Schuler, Simon Ammann oraz Gregor Deschwanden. Dominik Peter skakał tutaj znakomicie w obydwu seriach, pokonał Klimowa, a w pierwszej to pobił go o kilkadziesiąt punktów, więc ten pierwszy skok był naprawdę fantastyczny, jeśli chodzi o Dominika Petera. Fantastycznie otworzył dla Szwajcarów. Schuler, no To był najsłabszy punkt, najsłabsze ogniwo po prostu tego zespołu, no musiało tak skakać, ale też nie zawalił jakoś mega spektakularnie. Takie właśnie skoki na jego aktualny poziom. Ammann skakał bardzo dobrze, nawet te lądowania, jeśli chodzi o Ammanna, były naprawdę na wysokim poziomie. No i Deschwanden, zwłaszcza w pierwszej serii, świetny skok, lądowanie jak na niego też bardzo dobre, dość wyraźnie zaznaczony telemark, więc też bardzo dobry konkurs Szwajcarów. Na ósmym miejscu Rosja, Jewgenij Klimow, Michał Nazarow, Ilja Mankow oraz Denis Korniłow. Jak się wydaje, zamysł Jewgenija Plechowa był prosty: postawić na pierwszej zmianie najmocniejszego, potencjalnie najmocniejszego zawodnika, na ostatniej tego, który jest mimo wszystko najbardziej pewny. No i Klimow dzisiaj nie skakał jakoś szczególnie dobrze, no obydwa skoki, była gdzieś asymetria, gdzieś te narty daleko za progiem się zastawiały, musiał korygować i te skoki po prostu Klimowa nie były dobre. Drugi odrobinkę lepszy, ale to nie był ten Klimow, którego można było oczekiwać. Nawet jak się momentami wydaje, że Klimow już łapie powtarzalność, to przychodzą takie momenty, że te skoki są no nie do końca dobre. Nazarow pierwszy skok w porządku, w drugim troszeczkę za niska trajektoria lotu, może gdyby był to moment z początku konkursu, czyli mocny wiatr pod narty, to to by zaprocentowało, ale jednak tutaj no nie pomogło. Mankow w mojej opinii kompletnie zmiana techniki, bo jeszcze na początku sezonu on bardzo płasko prowadził narty, a teraz bardzo wysoko kieruje odbicie, podobne problemy z lądowaniem, ale brawa dla niego, też zdołał zadebiutować na konkursie mistrzowskim. Trochę mnie dziwi, że nie został dopuszczony do startu na obiekcie dużym i wtedy Sadrejew zostałby wpuszczony, yy, można powiedzieć, z ławki na konkurs drużynowy, ale taka jest decyzja Jewgenija Plechowa. Korniłow dwa solidne skoki, takie na miarę oczekiwań, bez żadnego efektu wow, przynajmniej w mojej opinii. Dziewiąte miejsce Niko Kytosaho, Finlandia, Antti Aalto, Arttu Pohjola i Eetu Nousiainen, dwóch najmocniejszych na pierwszych zmianach. Tutaj podobny zamysł troszeczkę jak u Rosjan i występ naprawdę, jeśli chodzi o Finów, na miarę oczekiwań, ani od Pohjoli, ani od Eetu Nousiainena, który swoją drogą skoczył bardzo dobrze. Nie oczekiwałem więcej. Aalto i Kytosaho też występy takie na miarę oczekiwań, ale po prostu mimo wszystko Rosjanie, mimo tego, że troszeczkę zdekompletowany, jeśli chodzi o formę po prostu sportową, bo w pewnym momencie wydawało się, że oni mogą nawet rzucić rękawice Japończykom gdzieś powiedzmy po dwóch dniach treningów na obiekcie normalnym, jednak tutaj no troszeczkę mocy zabrakło Rosjanom nawet, żeby obronić to siódme miejsce. Ale po prostu Finowie spisali się na miarę oczekiwań, a to, że to nie wystarczyło do serii finałowej, to jest inna sprawa. Po prostu i Szwajcarzy, i Rosjanie skakali jeszcze poziom wyżej. Na miejscu dziesiątym zaskoczenie in plus reprezentacja U S A, Andrew Urlaub, Eric Belshaw, Casey Larson i Decker Dean. I w mojej opinii jakoś U S A nie spisało się niesamowicie, z wyłączeniem Deana, bo naprawdę skok Deana był bardzo, bardzo dobry. Urlaub skoczył przeciętnie, Belshaw na miarę możliwości, Larson przeciętnie i to mimo wszystko wystarczyło do dziesiątego miejsca. W pewnym momencie wydawało się, że oni mogą być w okolicach dwunastego, trzynastego, ale występ całościowo, głównie dzięki Dinowi, który miał, podkreślam, bardzo dobry skok, jest zdecydowanie na plus. Na jedenastym miejscu Czesi, Wojtek Sztursa, Wiktor Polaszek, Filip Sakala oraz Czesmir Koziszek. Skoki Sztursy powiedzmy takie w miarę, skok, przepraszam, w miarę, Polaszek poniżej oczekiwań, Sakala skok przeciętny, zbyt długo trzymał płasko narty i nawet jak na niego odrobinkę poniżej oczekiwań, i Koziszek taki skok w porządku, ale bez szału i to wystarczyło na jedenaste miejsce. Teoretycznie było widać progres w ich startach, ale jednak U S A ich tutaj wyprzedziło, a tak jak mówię, ani Urlaub, ani Larson nie pokazali nic szczególnego, wręcz można byłoby, zwłaszcza od Larsona, oczekiwać nieco więcej. Na dwunastym miejscu w mojej opinii zaskoczenie in plus Rumunia. Andrei Feldorean tutaj absolutnie man of the day, jeśli chodzi o te słabsze reprezentacje. Mia Aleksandru Szpulber, Nikolaj Sorin Mitrofan oraz Daniel Andrei Kacina. I to, co zrobił Feldorean w pierwszej grupie, no to się niesamowicie zdziwiłem, bo albo by się to skończyło tym, że zawodnicy zaczęliby latać na sto pięćdziesiąty metr, albo po prostu Feldoreanowi w tym momencie wszedł skok życia i jak patrzyłem jeszcze raz na powtórkę, to jestem w stanie uwierzyć, że Feldoreanowi wyszedł skok życia, bo naprawdę tam nie było żadnych błędów, pięknie trafiony w próg skoczni, żadnych błędów, żadnego odchodzenia nart po wyjściu z progu, żadnych korek nawet w trakcie lotu, naprawdę ten skok Feldoreana ciężko tutaj cokolwiek zarzucić. Oczywiście mówię tutaj o technice, którą wykonuje, bo pewnie tam można by znaleźć pewne błędy typu, że za wcześnie cofa te narty po przeleceniu buli, przez co nie może polecieć nieco dalej jeszcze, ale naprawdę jeśli chodzi o oczekiwania kontra rzeczywistość, no to jest po prostu szóstka z plusem, a może nawet i siódemka z plusem. Naprawdę występ Feldoreana dzisiaj był znakomity, a reszta powiedzmy na miarę oczekiwań. I Szpulber, i Mitrofan, i Kacina skoczyli na swoim poziomie, może nawet Kacina odrobinkę powyżej oczekiwań, ale dwunaste miejsce Rumunów w mojej opinii to naprawdę jest wynik bardzo dobry, biorąc pod uwagę, że startowało czternaście drużyn. Na miejscu trzynastym Ukraina. Reprezentacja Ukrainy wraca po wielu, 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 wielu latach na imprezę rangi mistrzowskiej, jeśli chodzi o drużynę, i miejsce, które nie jest ostatnie, jest już jakimś osiągnięciem. Ewgen Marusiak, Anton Korczuk, Andrzej Waskul i Witalij Kalniczenko. Skoki na miarę oczekiwań, a Kalniczenko w ostatniej serii dołożył, co nie miało miejsca przy Tkaczence. Niestety i tutaj czternaste miejsce Kazachów w mojej opinii to jest jednak pewnego rodzaju rozczarowanie, bo jeśli chodzi o skład, oczywiście tutaj zamiast Dewiatkina z ławki wszedł Tursunżanow, co jest dla mnie troszeczkę zaskakujące, bo na treningach Tursunżanow nie prezentował się lepiej od Antona Korczuka, jednak Dewiatki był wyraźnie lepszy, a mimo tego Tursunżanow został wstawiony do składu i skoczył na miarę oczekiwań. Muminow też, Wasiliew też na miarę oczekiwań, a Tkaczenko no, no nie wyszło. Zbyt agresywnie później ta lewa narta zaczynało troszeczkę od niego odchodzić, musiał bardzo intensywnie korygować z tego te problemy w powietrzu, dość blisko wylądował i czternaste miejsce, tak jak mówię, jeśli chodzi o Kazachów, to jest zdecydowanie zaskoczenie in minus. I warto zaznaczyć, że obok Maren Lundby to Karl Geiger jest drugim skoczkiem bez podziału na płcie, który zdobył komplet medali, czyli złota w obydwu konkursach drużynowych, brąz i srebro w konkursach indywidualnych i w mojej opinii to jest najlepszy zawodnik, jeśli chodzi o męskie skoki narciarskie na tych mistrzostwach świata. Wiem, jak dobrze prezentował się Piotr Żyła, jak fantastycznie skakał dziś na obiekcie normalnym i w drużynówce, i w konkursie indywidualnym na obiekcie dużym też, ale jednak mimo wszystko, ze względu na niesamowite osiągnięcie mimo wszystko Karla Geigera, ja uważam, że to jest właśnie najlepszy zawodnik Mistrzostw Świata, jeśli chodzi o skoki narciarskie mężczyzn, bo to, czy wyżej ocenić Maren Lundby czy Karla Geigera, to jest już temat na potencjalnie bardzo ciekawą dyskusję. A na następne zawody najwyższej rangi, jeśli chodzi o mężczyzn, to trzeba będzie poczekać do ostatniego weekendu marca, czyli przedłużonego weekendu z lotami narciarskimi w Planicy. To tyle. Do usłyszenia.